Co zmieniamy podczas jazdy samochodem? Piotr.
Koła.
<laughs> Aleś chłopie walną teraz. Koła jedziesz i co? Tu nas... Wyraz kończący się na chud. Chud.
Marszochód?
Marszochód. Fajne, fajne, fajne. Ale ładnie to wymyśliłeś. Marszochód. Dobrze. Jeszcze kolejna odpowiedź od ciebie.
Pierwsze, co mi się kojarzy, to Robin Hood.
Robin Hood. Może?
Jaki przedmiot szkolny najmniej przydaje się w życiu? Jacek.
Kanapka.
Imię męskie na literę O.
Ja postawię na Oliwię, imię żeńskie.
Upadek, Upadek, wiemy o co chodzi. Yy, słucham Szymona.
Oczywiście, no to może być na przykład pu. Nie, nie mam pomysłu.
Pu.